W Zielonej Górze na konferencji prasowej powiedział Pan, że Polpharma miała i pozytywne fragmenty gry, i negatywne. Może zaczniemy od tych pozytywnych.
Pozytywne momenty to były takie, że kiedy mieliśmy bardzo źle zagraliśmy drugą kwartę, naprawdę mieliśmy bardzo ciężki okres tego meczu, ale potrafiliśmy trochę lepiej skoncentrować się na trzecią, czwartą kwartę i wygraliśmy te kwarty, ale to oczywiście na końcu meczu Stelmet dał grać i młodym zawodnikom, to może i dlatego było łatwiej, ale z drugiej strony myślę, że moi zawodniki uwierzyli w swoje siły, że mogą grać nawet z najlepszymi i w defensywie, i w ataku mieliśmy naprawdę dobre odcinki meczu. No co prawda może nie było ich wystarczająco dużo, nie? Ale mieliśmy jeden bardzo mocny, bardzo głęboki ten spad i co w drugiej kwarcie, co konieczne, już nie mogliśmy odrobić straty później.
No właśnie, to jest chyba ten główny negatyw. Czy już teraz Pan wie, z czego wynikała ta zapaść w drugiej kwarcie?
Tak, bo po prostu oni trafili kilka trudnych rzutów z trudnych pozycjach i za 3 punkty też. I nie wiem dlaczego, ale my złożyli ręki i przed kilka minut po prostu jakoś poddaliśmy się. To jest najgorsza rzecz, która może być, czego ja nie lubię, bo musimy zawsze próbować wszystko, dać sobie wszystko i czasami zdarzają się te magic, nie? To czasami jest, możemy zrobić niemożliwe.
Patrzymy na statystyki, widzimy, że Polpharma dwa razy mniej piłek zebrała niż Stelmet, miała dwa razy mniej asyst.
Tak, to była najgorsza rzecz, bo możemy nie trafić rzuty, to jest możliwe, ale dać oponentom zebrać tyle piłek pod swoim koszem, to jest co mnie bardziej martwi i I my pracowaliśmy nad tym i przed meczem gadaliśmy, że to jest najważniejsza rzecz, żeby pod koszem mieliśmy wszystko uporządkowane, nie? Ale nie udało się i to była główna przyczyna naszej porażki.
W jaki sposób chce Pan poprawić ten element gry? Chodzi przede wszystkim o zbiórki, asysty.
No to sposoby są proste. Musimy dobrze zbierać, to znaczy zrobić dobre box-outy, mieć dobre pozycje, nie myśleć, żeby ktoś będzie zbierał inny, tylko nie ja. Musimy całym zespołem próbować zebrać wszystkie piłki, ale musi na to pracować cały zespół, nie tylko środkowy czy tam czwórka, tak? Ale od pierwszego, od małego do wszystkich pozycji, wszyscy muszą bardzo mocno walczyć o deskę.
No, bilans Pana z Polpharmą to jest 1-1, bo wczoraj wygraliśmy <laughs> sparring, co prawda z drugą drużyną AZS Koszalin. Co Panu dał ten sparring i drużynie?
No chyba za dużo on dla nas nie dał. Może trochę mogliśmy uwierzyć w swoje siły, bo wcale ten, jak pan powiedział, ten drugi zespół Koszalina to wcale nie jest taki słaby. Oni jeszcze byli zmęczeni chyba treningiem. No ale my pokazaliśmy, że możemy trafić i za 3 punkty i możemy robić jakieś szybkie kontry, coś jeszcze, co możemy. I myślę, że to miał do nas i też pozytywny wpływ.